Witam serdecznie, Bogusław Szedny z tej strony. Kolejny odcinek Minutka z Bogusławem. Dzisiaj muszę przyznać, że jestem bardzo zainspirowany. Jestem sobie w jednym z hoteli w San Diego w Kalifornii, który wygląda trochę w stylu hawajskim. Bardzo dobrze się tu zawsze czuję, jak mam okazję zatrzymać się na chwilę. I dzisiaj przyznam, że ten filmik jest czwartym, który tu nagrywam. I tym razem chciałbym przez około 60 sekund porozmawiać na temat relaksu i jak bardzo relaks jest istotny w naszych życiach. Mamy tendencję często, żeby biegać za karierą, kasą, za związkami, czy cokolwiek tam w naszych głowach się rodzi. I czasem zdarza się, że zapominamy o spowolnieniu, o relaksie, o zaczerpnięciu świeżego powietrza. Polecam gorąco, naprawdę bardzo gorąco polecam, bo to jest jak ładowanie akumulatorów. To nam daje siłę, to nam daje szersze spostrzeganie rzeczywistości. Relaks także przynosi różne rozwiązania, nad którymi się głowimy i próbujemy rozszyfrować. A wystarczy czasem spacer, być może medytacja, być może po prostu nic nie robienie, odpoczynek. I wiele rzeczy, myślę, może się rozwikłać dzięki temu i lepiej się poczujemy, nasz organizm się lepiej będzie czuł, także same plusy. Polecam się zrelaksować, kochani. Dziękuję za uwagę i do następnego odcinka Minutka z Bogusławem. Pozdrawiam. Pa, pa.